Niedzielę, wiatr pod tak jak Johnson i tak kolejny rok wciąż mamy to. Mogą podbijać to nawet do nas po parę ma wyjebane na ilość swoich wydanych dolarów i wyjebane na miłość nie ważne, miłość do panów na lewe dane dokumenty damy z kraju do kraju. Nie mam gazu, ciągle slicing tech. Audemars Piguet, na mnie na niej też. Chodzę, mam dość, ciągle czekaj na ból.
Yo, Cecil, Mokra Jolanta.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic, I get it from the back. Just you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic, I get it from the back. Just you don't get attached. You work my look, just want the test. You're on your knees, I'm on the case. Between the heat, the rush, the sun, but nobody says.
Scared I'll let you down.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic, I get it from the back. Just you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. You're trying to be romantic, I get it from the back. Just you don't get attached.
Does it stress you out? Can I help you out? Does it turn you on? Can I turn you on? Can I make you see it?
Can you make it loud? 'Cause I'm so proud, 'cause I'm so proud of you.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell you kiss, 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 kiss. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell you kiss, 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 kiss. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
I love the way you kiss me. I love the way you.
Agnieszka to kobieta, która nie pokazuje smutku. Nie, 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 ma fajnego faceta, o, który śpiewa po rusku. Biele jej rozy, piękne jej włosy, o pomoc nie prosi, bo twarda w środku jest. Czasami ma dosyć i lecą jej oczy, by poczuć się lepiej, śpiewa ten tekst. Wódka, cytrynówka, o, faza jest, no to dziś bawimy się, potem boli nas główka. Wczorajszych widzieć nie chcę zdjęć tekst. Jest bardzo wesoła, wspaniała żona. Masz jakiś problem? No Aga, weź doradź. Zawsze pomocna, nie śpi po nocach, bo szuka i szuka rozwiązania. Dla niej to sprawa prosta, jesień.
Piękne jej włosy, o pomoc nie prosi, bo twarda w środku jest. Czasami ma dosyć i lecą jej oczy, by poczuć się lepiej, śpiewa ten tekst. Wódka, cytrynówka, o, faza jest, no to dziś bawimy się, potem boli nas główka. Wczorajszych widzieć nie chcę zdjęć dance. Jest bardzo wesoła, wspaniała żona. Masz jakiś problem? To Aga weź doradź. Zawsze pomocna i nie śpi po nocach. Poszuka i szuka rozwiązania. Dla niej to sprawa prosta, nie chce nic w zamian dostać. Wiesz, gdzie ją znajdziesz, eskapada. Biele jej rosy, piękne jej włosy, o pomoc nie prosi, bo twarda w środku jest. Czasami ma dosyć i lecą jej oczy, by poczuć się lepiej, śpiewa ten tekst. Wódka, cytrynówka, o, faza jest, no to dziś bawimy się, potem boli nas główka. Wczorajszych widzieć nie chcę zdjęć dance. Wódka, cytrynówka, o, faza jest, no to dziś bawimy się, potem boli nas główka. Wczorajszych widzieć nie chcę zdjęć dance.
Razu pewnego swojej dziewczynie oświadczałem się. Byłem zbyt młody, więc nie wiedziałem, jak to powiedzieć jej. Długo chodziłem, długo czekałem, zastanawiałem się. Bukiet z tych kwiatów, tak pomyślałem, i do niej udam się. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Dziewczę kwiatami się ucieszyło i uśmiechnęło się. Dziewczyna zawsze moją już było i pokochało mnie. Będziemy razem do końca życia, będziemy kochać się. Jesteś już szczęściem, moją miłością, o tobie tylko śnię. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
Sylwester, szwagra, Sylwester, szwagra, szwagra, szwagra.
O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra. Buta w gardło, a foty na Instagram. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra.
Znowu szwagier zrobił bibę, bierę bibę, no i idę. Koniec roku, jebać bidę, miesiąc pracy znów przebite. Jak pytają, co robię w Sylwestra, mówię, nie wiem, ważne, bym nie spał. Beczka wódki, gruba fiesta, krasnal w szafie znów się zesra.
O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra. Buta w gardło, a foty na Instagram. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra. O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra. Buta w gardło, a foty na Instagram. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra.
Kto wezwał policję? Kto zadzwonił na psy? Znów płyniemy parostatkiem, tak jak Krzysztof Krawczyk. Pociąg jak u Rynkowskiego, dołącz, jak masz siłę. Dawaj, szwagier, weź nie pierdol, ze mną nie wypijesz. Ze mną nie wypijesz.
O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester to szwagra. Buta w gardło, a foty na Instagram. Grupa Biba,
Sylwester u szwagra. O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester u szwagra. Woda w gardła, no a foty na Instagram. Grupa Biba, czyli Sylwester u szwagra.
Sylwester u szwagra, Sylwester u szwagra, Sylwester u szwagra, Sylwester u szwagra.
O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester u szwagra. Woda w gardło, no a foty na Instagram. Grupa Biba, czyli Sylwester u szwagra. O północy znów wystrzeli ruski szampan. Grupa Biba, czyli Sylwester u szwagra. Woda w gardło, no a foty na Instagram. Grupa Biba, czyli Sylwester u szwagra.
На учебу не пойду, how do you do you do? Каникулы, завтра я на все забью. На учебу не пойду, how do you do you do? Каникулы.
Завтра скажешь мне, любимая, привет. Мы не виделись с тобою целый век. Я тебе в ладошки солнце подарю и прошепчешь I love you. О, каждый день смогу с тобою рядом быть и позволю на руках меня носить, и позволю обнимать и целовать, и любимой называть. Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы. Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. How do you do you do? Каникулы.
Wszystkie ręce w górę!
Już idę. Ja idę już! Boże, tragedia życia. Co? O co ci chodzi?